Szybki, szybkie ome robimy.
Pa, słodziaczku.
Jasne, pa, cześć!
Pa.
Eee, Okej. Eee, a mówiłaś, że miałaś... Ko- koleżanka ci chyba... U, u... No cześć, co tam?
Słuchaj, do dzisiaj pamiętam twoją wypiętą pupę.
Naprawdę?
No, mam nawet z tego filmik.
Eee, a z filmiku już się...
Nie z filmiku, nie z filmiku, my robiliśmy, słuchaj, i mi wypiąłeś i, i pokazałeś.
Z... Eee, ale nie na żywo, nie? <laughs>
No tutaj. <laughs>
A tak, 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 no. Podobało ci się?
Bardzo, bardzo włochatą masz pupę.
Mm, przeszkadza ci to?
Nie, lubię takie, wiesz.
Naprawdę?
No, byśmy sobie, wziąłbym ci takie, wiesz, warkoczyki tam zaplótł czy coś.
Okej, <laughs> ta. Słuchaj, e, ja ci powiem tak, jakbym cię spotkał, to bym cię pocałował w usta.
No. O, jakie kochane.
<laughs> E, e, a, a ty się podobno z, z Buranem, to prawda?
A z języczkiem? Słuchaj, nie mogę ci odpowiedzieć na to pytanie, bo byś mi już więcej, wiesz, nie chciał mnie pocałować.
Dlaczego? Nie, no nie, no na luz, luz, odpowiedz.
No mówię ci, że ci nie mogę odpowiedzieć. No chyba, że mnie dzisiaj też czymś zaskoczysz.
A, hmm, ciężko będzie to przebić ogólnie. <laughs> E, nie no, mo, mo, słuchaj, możesz być ze mną szczery.
Mhm. Mogę ci zaufać?
Czy to prawda, czy nie? Co? Co?
<laughs> Mogę ci zaufać?
Tak, możesz zaufać, tak, tak. Y, jesteś bezpieczny.
Słuchaj, a umiesz dotrzymać tajemnicę?
Y, jasne, jasne, to jest tylko między nami.
Słuchaj, no ja właśnie też umiem dotrzymać, dlatego nie mogę powiedzieć.
Mhm.
To jest moja słodka tajemnica.
Okej. Czyli tak, czy nie?
<laughs> Słuchaj, ale no nie bądź taki ciekawski, tak? Nie mogę.
Nie, nie, to nie, nie chodzi, żeby by, być ciekawski, tylko wiesz, no, się pytam, nie?
Widzowie są ciekawi?
Widzowie, jacy widzowie?
Taki ku.
Tak, są ciekawi, tak, są ciekawi.
<laughs> Już dzisiaj oglądałem chwilę twojego live'a, słuchaj.
A ja tam sobie, wiesz, udaję, udaję ludzi w, w grze komputerowej, tak, dzień jak co dzień.
Fajnie, fajnie, fajnie. I dzisiaj też siedzisz w samych bokserkach?
Mm, tak, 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 zawsze siedzę e, rozebrany.
Czemu?
E, cenię sobie natura...
Wygodę?
wolność.
A, a słuchaj, a masz dziewczynę?
Mm, chłopaka.
A, spoko, szanuję to. Fajnie masz włosy na klacie.
Dzięki, e, jestem męski. E, ta. Dobra, słuchaj, Mua Boy, e, będę leciał, pewnie jeszcze się spotkamy.
Pas, pas, pa, słodziaczku.
E, jasne, pa, cześć!
Pa.
E, wow, wow, to był Mua, Mua Boy, Mua Boy. Mm, wydaje mi się, że chyba mi podrywał, ale nie wiem, nie znam się.
Siema.
Siema.
Yoshi!
Yoshi, no? Skąd wiedzieliście? Skąd wiedzieliście?
No bo widzimy.
Debilu.
Oh. Lub pokazuj tych ludzi, ale no jak, jak skipuję, tak mam pokazywać.
No, ten przeciwnie Arabi Charlie, ale
Ty, no co jest? A. Siema. Mm. Muszę skipować, bo to same dzieciaki. Jest naprawdę tutaj ciężki klimat e, jest i trochę się obawiam o jakąś moralność tutaj. trzydziestoletni facet po prostu um, Zanurza się w świat Omegli.
Czy do ciebie? Do ciebie.
Sean Final Boss.
Wow.
Siema ziomuś.
Co ty powiedziałaś?
Siema ziomuś.
Cześć.
Co tam u ciebie?
Eee, no... Siedzę sobie, nie?
<laughs>
Eee, ile wy macie lat?
dziewiętnaście.
Okej. Co robicie? Jutro wolne, nie? <laughs> I co zamierzacie robić?
No. Ciebie.
Okej, jasne, spoko.
<laughs>
Y, e, wiecie co? Y, będzie zasadniczy problem.
Pozdro koledzy Discord. Kolegów też mogę zruchać.
Jakich kolegów?
Twoich.
Mm, wydaje się, że ani ja, ani koledzy w sumie nie będą za bardzo zainteresowani, nie? Y, z jednego prostego powodu.
Aha. Jakiego? Bo jestem brzydka. Gruba.
Nie, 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 nie. Jakby to, to nie ma... Wiesz co, ja mam taką przypadłość, że po prostu nie lubię...
Wiedziałam, wiedziałam, wiedziałam. Dobra, ziomuś to było. A co jeszcze?
No, na razie. Nie. Mm. O, co jest?
Co jest Ali?
Ua!
Ali,
I go rozłączyło.
Co jest kurwa raz, dwa, trzy.
Mm.
Proszę.
Wow, wow, ty idź do spania, dziewczyno. Tam?
Jak jest, wariacie?
Dobrze, no siedzimy sobie, gadamy, gawędzimy, nie? <laughs> Nie.
O, jest dobrze, co?
Jest dobrze, jest dobrze.
Nie, dobra, <laughs> skipujcie to.
Eee, no sek- dawno mnie nie, nie było na Ome. Patrzymy, co tu się dzieje.
A jest live'ik na TikToku?
E, czy jest, ale... Nie, nie ma na TikToku live'ika. Dobra, słuchaj, e, wariacie, ja lecę, ja lecę dalej. Cenzu cenzura, ku...
Siema, co jest?
Co jest? Co?
A nie wiem, co ma być.
No nie wiem, no ty się pytasz, co jest.
Mm, no racja.
No.
Hej.
Hej.
Ja się znajdę.
Ja!
Wygląda jak Yoshihito Majoshe.
Co?
Wyglądasz jak Yoshihito Majoshe.
Co to znaczy?
To jest taki youtuber.
O, a wy, wy... A jesteście alternatywkami?
Tak.
Tak?
Tak.
Nie k***, ten basic szmat chyba widać, tak?
A, czemu nazywasz siebie szm... O co tu chodzi?
To była ironia.
Ironia?
Aha.
Okej. I co tam u was, dziewczęta?
Czemu tak marszysz brewki?
Co?
Czemu tak marszysz brewki, tak?
Bo się stresuję.
Czemu?
Was. No bo, e, no nie wiem, no przy, przed chwilą tak ostro zareagowałaś bardzo, że jestem kimś, jakiś Yoshi, ja nie, nie wiem, o co ci chodzi po prostu.
W sensie, no bo to jest taki youtuber, ja go lubię, w sensie bardziej lubię jego siostrę, to jest przewana siostra, ona, no prostracja, no nie wiem, taka po prostu polska youtuberka, a Yoshihito Majoshe to jest jej przyrodni brat.
Eee, jasne.
Znaczy w sumie to brat, bo innego ojca mają, nie wiem, no, ale po prostu masz taką fryzurkę jak on i on ma też taki zarost lekki. Ale spoko typ, ja go lubię, w sensie jego content.
To nie była obraza jak coś.
No.
Ja, ja, jasne, a yy, wy yy, o, jakieś anime oglądacie, czy co to, czy wy alternatywki? Co, co to, to jest grane?
No tak, oglądam anime.
No dużo ci oglądamy, nie?
O, okej, wow. Yy. <laughs>
Trochę N P C.
Okej, wow.
Bratu się skończyły tematy do rozmowy. A ty oglądasz jakieś anime?
Yy, nie, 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 nie.
Jak oglądały?
W sumie to, to nie. A jesteście L G B T?
Nie.
Nie.
Wow, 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 okej, jasne.
Tak dalej. I oni myślą, że...
Czekaj, no mów dalej, bo idę po kota, a nie chcę, żeby to było widać.
Okej.
Zejdź.
Eee, a mówiłaś, że miałaś... Ko- koleżanka ci chyba u- u- upadła.
Nie, bo...
Nie, wiatrak upadł.
A, jasne. E, wracając, e, a mówiłaś, że miałaś dużo sytuacji aż, e, tak, z osobami czarnoskórymi, niemiłych.
Stopy!
Spokojnie, nie chodzi o żadne seksualne, nie, nie, nie wchodźmy w takie rzeczy, bo to nie o to chodzi. E, chodzi o to, że mm, no, to kontynuując, bo to właśnie o to chodzi, jeżeli chodzi o tych Cyganów, o tych Romów, mm, no to oni mają inne te prawo, nie? I oni sobie przychodzą do Polski i myślą, że tutaj też tak można, że, bo u nich tak naprawdę, trochę to jest głupio mówić, ale oni mają tak jakby takie watachy, czyli ich rodzina to jest taka jakby taka, trochę taka wataha i oni mają bardzo duże rodziny. No i często jest tak, że po prostu kobieta nie ma w ogóle prawa głosu, no i służy do gotowania, rodzenia dzieci i tak dalej, nie? I to, i to tyle. I ona nie może się...
No i zbytnio się chyba nie mylą, nie?
To nie było śmieszne.
<laughs> Jasne, przepraszam.
No. Dziękuję. Mm.
To było śmieszne akurat, jasne.
Yy, więc kontynuując, no to no, te dzieci też są bite w rodzinie, co...
Miśko! Ja cię kocham.
No u nich taka przemoc jest normalna. I na przykład u nas to jest nie do pojęcia.
Mm.
Nie no, na tym osiedlu, no to nie wiem w sumie.
<laughs> Dobra, ale wiesz, o co chodzi. E, ale nawet nie chodzi o to, jaki oni mają styl bycia, bo to, bo to, co się jakby dzieje w ich domach, to jakby mi to lata, nie? Wywalone w to mam. Natomiast y, to przechodzi na ludzi trzecich, gdzie dziesiąt, dziesięcioletnie dziecko jest w stanie wyzywać innych, naprawdę wulgaryzmami nie do przyjęcia, e, bić innych.
Miśko. Bić innych.
Dziesięcioletnie dziecko, przypominam, dziesięcioletnie dziecko, które tak zostało wychowane, y, gdzie rodzice nie odpowiadają za takie zachowanie i rodzice sami dopuszczają się takiego zachowania, no to dla mnie już jest karygodne. Y, A sytuacja była taka, że po prostu y, Cyganie zaatakowali moją rodzinę, także mój tata skończył w szpitalu z e, połamanym oczodołem, nosem na kawałki, szczęką i no, więc yy, no ja się po prostu przyznaję do tego, że ja takich osób nie toleruję.
Zębami?
Oni mają swój świat, swoje prawo.
Czyli, dobrze rozumiem, jesteś, jesteś z tego powodu, że cyganie na starego, tak? Jakby dobrze przekminiam na razie?
Znaczy, no mniej więcej tak w skrócie, ale nawet nie tylko, ale nie tylko dlatego, że mi na starego, tylko ogólnie tak mnie wkur...
Okej, jasne, spoko. Okej.
koty myślą, że mogą sobie robić co chcą, bo są lepsi, bo są biedni, bo są czarni i ich wyzywają. No i dobrze, że ich wyzywają, albo sobie z tym poradzą, albo niech wypierdalają do siebie.
<laughs> Wow, no dobra, jasne. Wiesz, no, każdy, każdy ma e, jakieś...
W sensie to jest tak, ja starałam się nie wrzucać wszystkich do jednego wora, ale ciężko jest, kiedy każdą osobę, jaką poznajesz po prostu innej rasy, yy, w ogóle jest brak szacunku, brak czegokolwiek.
Mhm.
I dla mnie to jest nie do pojęcia.
Uważasz, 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 że tak jest rzeczywiście, w sensie e, w każdej, w każdej sytuacji?
Wiesz co, no nie mogę powiedzieć, że w każdej sytuacji, natomiast w większości sytuacji, które ja spotkałam, tak było. I dlatego jestem tak negatywnie nastawiona. E, Po prostu nigdy nie zaskoczyli mnie tak pozytywnie, żebym miała do nich jakikolwiek e, sympatię, jakąkolwiek sympatię. Jakby nie spotkałeś tego sytuacji.
Hmm. No bo jak mamy, jak, jak mamy, jak mamy sugerować się e, jakimiś procentami, bo mówisz, że większość, no to ja tak samo
A, stopy.
No bo to jest tak, ja nie poznałam wszystkich czarnych osób na świecie, więc...
mogę. A ja, a ja nie, a ja nie poznałem żadnej alternatywki, która nie lubi się na cmentarzu z gulami. No, no taka prawda.
No to teraz poznałeś.
Czy z borderline'em jakimś, czy, czy coś.
No wiesz, no.
Różne są przypadki.
Różne są przypadki. Ja po prostu mówię o swoich doświadczeniach yy, i to, to co jakby dostałam, to, to, to w jaki sposób zostałam potraktowana przez wiele osób, bo to nie jest trzy osoby, to jest, to jest znacznie większa liczba.
Hm. Mhm. Co to, co to jest?
<laughs> Okej.
A, jasne.
Jakaś laska. Tak nie do tematu, ale mi się trochę nudzi, więc stwierdziłam, że się pochwalę, że mam prawie gołą laskę.
Świetne, świetne,
No nie?
No
No,
świetne.
i, i w sumie to no, tyle w temacie, nie?
kontynuuj.
Jakby ja to nie jest tak, że jak po prostu spotkam jakąś osobę, to od razu jej mówię, bo to nie o to chodzi, bo ja ogólnie staram się mieć szacunek do ludzi, natomiast y, mój szacunek do ludzi y, działa w dwie strony. Albo ktoś ma szacunek do mnie i ja daję mu ten szacunek, albo może spierdolić.
Mhm. Jasne, jasne.
Bo, bo to nie ma, u mnie nie działa tak, że nie wiem, jak jest ktoś starszy, to w, w, musi od razu dostać szacunek. Nie, jeżeli jest głupią starą, to nie dostanie szacunku.
Eee, brz, brzmi rozsądnie.
Bo ja rozumiem, ple, plecki bolą, plecki bolą, ale milej.
Mhm. <laughs> E, czy jesteś bardziej z tych takich e, agresywniejszych kobiet, tak?
Yy, może nie agresywniejszy, po prostu nie dam sobie w kaszę na
Mhm. Mm, dobrze, super, super. Słuchaj, e, ja będę leciał i tak. E, super było pogadać. E, spadam spać. Wyłączam kompa, po prostu.
Dobranoc.
Dobranoc.
Ela.
Cześć, pa! No, ale y, kurde, tak szczerze wam powiem, o, te, on, wróciłbym na omę, chłopaki, co siedzą, dobrze. Zamknij ryj, k***y, nie k***y jebany, ty, ły, łysa k***a, to ty.
Kurwa jebana.
Ale bym ci na...
Czekaj, a ile masz osób na streamie?
Ty, ale macie fajnego grubaska, ty, za sobą.
No, jak wychodzisz z domu.
Ja wy, wy jakiś swingers party macie na chacie, czy o co tu chodzi?
A to, to zależy.
To kto robi lachę grubaskowi? Przyzna przyznawać się, przyznawać się. Kto robi lachę grubaskowi?
Ten kto śpi. Kto śpi. Ten.
Wow. O kur...
No.
No za macie na chacie, no pogratulować.
Chętny?
Nie, dzięki.
Desperat. Ej.
Hej.
To, to ty jesteś ten cały Ali, Ali Resp... Ta?
A do czego bijesz teraz?
Ta konfidentka.
Konfidentka? A czemu konfidentka?
E, jest na ciebie białko.
<laughs> Tak, tak, tak? Jest białko?
E, wiesz, o czym mówimy oboje.
Eee, nie wiem, nie wiem.
Ta? To patrz teraz, ku...
<laughs> Eee, słuchaj, eee, mówił ci ktoś kiedyś, że, <laughs> że wyglądasz trochę jak syn Awatara?
Mm, A mówił ci ktoś kiedyś, że wyglądasz jak...
Mówił, mówił.
Wiem, pewnie twoja matka nawet ci tak mówiła, co?
Eee, słuchaj, e, i teraz będziesz mnie w taki sposób obra- obrażał? W taki e, bezczelny i prosty? To proste żarty, to są, to są żarty e, dla dzieci.
Mm, tak, no. Posłuchaj, e, policja lubuska, mówi ci to coś?
Nie, nie mówi mi, nic mi to nie mówi.
Mhm.
Nic mi to nie mówi.
Tak, okej, okej, okej. Dobra, to nieważne, odbijam od tematu.
Odbijaj od tematu.
Jeżeli nic ci chce. E, ty, a posłuchaj.
Jak na, jak na moje, tak szczerze? Jak na moje, nie?
No, no, no.
Tak szczerze, jak na moje, to ty wyglądasz jak frajer.
A, ja wyglądam jak frajer, tak?
<laughs>
Ty, a jak robiłeś testy sprawnościowe, to co?
Jeszcze raz?
E, testy sprawnościowe jak robiłeś?
Jakie testy sprawnościowe?
E, te, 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 za które puchar dostałeś.
Nie, <laughs> nie, nie wiem, o co ci chodzi, totalnie. Nie wiem, o co ci chodzi, chłopaku. Mylisz się, bardzo się mylisz.
Ej, posłuchaj, ja słyszałem, że ty na grupie Polska Policja masz administratora, ty...
Eee, bardzo się mylisz, bardzo się mylisz.
E, wiesz, że Jaśka Paleci w p***le.
A ty jesteś jego kolegą jakimś, chłopakiem byłym?
E, nie, jestem jego przyjacielem.
Przyjacielem.
Tak, no.
No widać. <laughs> Tak szczerze, tak szczerze wyglądasz na takiego, co by był jego przyjacielem, no.
E, pos- e, posłuchaj, e, masz bana na wjazd do Warszawy. Będziesz tu, kiedyś dostaniesz od razu, mówię ci. <laughs>
E, ale, ale, ale ja byłem w Warszawie przecież e, ostatnio.
Tak, z tym całym Filipem, ale on już został. Dlatego dzisiaj nie było streamka, wiesz o tym?
Mm, Okej. Okay. Z jakim Filipem?
Ostrzegam cię, ostrzegam cię. Yy, no tym maśle, masełkiem.
Mhm. Ty jesteś też jego hejterem?
Yy, nie, to jest akurat mój kumpel.
Okej. Waliliście kiedyś torbę razem?
Mm, nie, chcesz ogarnąć ci?
Nie, nie trzeba.
Wiem, że nie trzeba, wiem. Dorianku, wiem, że nie trzeba, bo... Jak już to powiedzieć, wiem, że masz zapasy. Wiem o tym doskonale.
Mm, ale to, to są kolejne pomówienia z twojej strony, nie?
Ty, a posłuchaj, e, weź przypomnij, co mówiłeś o tych Żydach kiedyś.
<laughs> Dobra, spierdalam. Dobra, y, słuchajcie, no i, i myślę, że tym zajebistym akcentem możemy y, na dzisiaj kończyć.